Cześć, witam na połowach magnesem, a oto mój pierwszy rzut. No, jest coś ciekawego. Jakiś ogromny znak. O ja. Kolejny złom. Kolejny trzpień. Tutaj porządny taki kawał złomu. To waży tak z sześć siedem kilo. Taki kombos teraz, kilka przedmiotów. To jest nabój jakiś do, do jakiejś broni tam. Teraz grają w to. Ale podobno też dzieciaki to lubią wciągać, się o tym otumaniać. Tak ktoś tam w komentarzu też pisał. No nieźle, nieźle. No co to to jest, to nie mam pojęcia. Tutaj jest taka wajcha. Nie wiem, co to może być. Ale też ładnych parę kilo. Jest i pierwsza moneta. No i właśnie mi utknął magnes prawie po drugiej stronie. Jedyną szansą to jest przerzucenie magnesu na drugą stronę i spróbowanie z tamtej strony odczepić, co prawdopodobnie się uda, jeśli uda mi się przerzucić. Także postawię to tutaj. Zobaczymy, czy się da przerzucić. Czy się przerzuci.
<laughs> Dobra, połowa sukcesu. Przerzuciłem magnes na drugą stronę. Teraz muszę się jakoś tam dostać. No, czeka mnie wyzwanie. Trzeba jakoś się przedostać. Lecimy! No, zrobiłem trika istnie z parkouru i udało mi się przeskoczyć przez te barierki. Gorzej z powrotem, ale to po, po tym, o tym pomyślę później. Najpierw muszę odzyskać magnes. Dobra. Mamy linę. Muszę tam podejść bliżej. Dobra, jestem mniej więcej w tym miejscu, gdzie magnes utknął. O kurczę, bez problemu sobie go stąd wyjmę. Musiał zahaczyć o coś, podwadzić się. Oj, coś tam jest. Na dodatek jeszcze. Może spróbuję to złowić jeszcze. O, jakiś, jakiś pręt metalowy. Dobrze, magnes uratowany. No tutaj taki pręt był jeszcze ogromny. Może przez niego się jakoś zahaczył. I jeszcze taki kawałek żelastwa. No już korzystając z okazji, że jestem po tej drugiej stronie, yy, rzuciłem parę razy z tej strony, no i zawsze One Piece się złapał. No proszę, dwie zapalniczki tuż pod mostem. Sprawdzimy, czy pali się. No niestety, tej nawet nie sprawdzam. Jest dwa pi. Taki dziwny przedmiot. I jakiś bryloczek. Leicestershire Road Safety Education.
Jest nóż. Widać, że długo leżał. Ostrze. No, w bardzo słabym stanie. Rękojeść też nadgryziona zębem czasu. No szkoda, że ktoś wyrzucił taki nóż w ogóle. Widać, że fajny był. No ale teraz już z niego mało co zostało. Takie radio znalazłem. Radio czy co to jest? Nie wiem nawet dokładnie. Myślałem, że tu na płyty C D. Może C D ROM jakiś. Wiecie, jak się nazywa komputerowy cygan? C D ROM. No proszę. Tego się nie spodziewałem. A jednak. Nabój. Do pistoletu jakiegoś. Krótki. Zaraz sprawdzimy. Dokładnie. Tutaj doczytałem się sześćdziesiąt pięć. Tutaj na dole jest napisane. Na górze dokładnie nie widzę, ale coś chyba S L. No nie wiem dokładnie. No ale taki nabój.
Ja się nie, ja stamtąd szedłem, nie?
O nie wierzę. Patrzcie, jaki nóż. Patrzcie, jaki mega nóż. Ja. Niesamowite. <laughs> Zaraz go otworzę, sprawdzę, czy jest w dobrym stanie. Ale jaja. Spotkałem takiego pana, Polaka, Tadeusza. Widział mnie y, z mostu, jak łowiłem, no i sobie z nim trochę pogadałem. Tak się zagadaliśmy, że już postanowiłem się spakować. No ale jeszcze zapomniałem, że ten nóż przecież znalazłem. Kurczę, ale fancior. Chyba jest w dobrym stanie. Powiem wam, że chyba nie jest, nie jest zły. Yy, już go otwieram zaraz.
Nie, no jest mega po prostu. Ja nie wiem, jak można wyrzucić taki nóż. Nie jest to jakiś chyba bardzo cenny artefakt. No ale mimo wszystko. Kurczę. Mega fant. <laughs> Ta rączka jest taka jakby lekka. No ale mimo wszystko. Fancior mega. Podsumowanie monet. Mam pięć dwójek, pięć jedynek i jedna piątka.